Warszawski Wawer. Zwyczajna ulica Sępiej, środek dnia. Właścicielka posesji wchodzi do jednego z budynków. Zamiast spokoju duszący smród rozkładu. Za stertą gratów, w ciemnym pokoju, leży ciało. Zwłoki w stanie zaawansowanego rozkładu. Strażacy i policjanci w maskach torują sobie drogę przez zagracone wnętrze. Czerwony wóz strażacki kontrastuje z zielenią drzew, a karawan czeka na chodniku. Sąsiedzi patrzą w ciszy, błędsi z każdą minutą. Nikt nie spodziewał się, że za ścianą zwyczajnego domu kryła się taka tajemnica. Kim był zmarły? Bezdomny? Ofiara wypadku, przemocy czy samobójstwa? Internet pełen jest spekulacji, ale policja milczy, tożsamość i przyczyna śmierci pozostają zagadką. Jedno jest pewne, to wydarzenie na zawsze wpisało się w pamięć mieszkańców. Zwyczajna ulica zamieniła się w scenę koszmaru, a pytania o dramat, który rozegrał się za zamkniętymi drzwiami, wciąż pozostają bez odpowiedzi.